Teraz, co tam się wydarzyło?
Napisał premier, że zwróci się o wotum zaufania dla rządu, czyli to
Dobrze, to ja dzisiaj w takim razie jasno powiem, że uważam, że to zły pomysł i zastanowimy się, jak głosować w takim głosowaniu. No powiem to zupełnie wprost. Znaczy nie może nas premier stawiać też pod ścianą i bez uzgodnienia, jeżeli jesteśmy częścią tego rządu i częścią tej koalicji, być zaskakiwani takimi newsami w takim trybie. Kropka. W, być może wstrzymamy się od głosu. No nie możemy, nie możemy w ten sposób, no po prostu.
wstrzymacie się od głosu nad wotum zaufania dla waszego rządu?
Nie no, przepraszam, no znaczy, jeżeli mnie państwo pytacie, ja się dowiaduję od premiera mojego własnego rządu, z, od dziennikarzy z Twittera, że on chce kłaść wniosek o wotum zaufania i nawet z nami o tym nie porozmawiał, no to uważam, że to tak nie powinno wyglądać. To jest proste.
A few moments later.
Pani redaktor, tych pytań było kilka, naprawdę, a miał...
Tylko ja muszę sprostować, bo to nie było napisane przez premiera, to były nieoficjalne doniesienia o wotum zaufania, tak, żeby to było jasność, to nie był...
A to teraz mamy jasność. Cieszę się, że mogliśmy to wyjaśnić i że to nie pan premier doprowadza do tego typu sytuacji, że komunikuje tego typu rzeczy koalicjantom za pośrednictwem mediów, stawiając ich przed faktem dokonanym.
Bo tu ktoś pokazał.
W związku z powyższym rozumiem, że całą inbę możemy uznać za niebyłą, w, a ja w takim razie jasno i wyraźnie stwierdzam, cieszę się, że pan premier dochował wszelkich standardów naszej wewnątrzkoalicyjnej komunikacji, a następnym razem to sprawdźcie, jak coś mówicie, dobrze?
Ale nie, to tutaj ktoś przeczytał, to tutaj padło.
Żebym zaraz rządu w Polsce nie obalił, dlatego żeście, no właśnie mi...
Bardzo dziękuję.